Starożytne cywilizacje, opowieści o bogach i aniołach gigantów i wielkich katastrofach były bardziej dosłowne, niż się pojawiły. Co by było, gdybyśmy otrzymali starożytną wiedzę wykraczającą poza nasze ludzkie zrozumienie? Pisma historyczne wzbudzają tyle samo ciekawości, co Księga Henocha, która została opisana jako zakazana w Biblii do ujawniania głębokich prawd o tajemnicach stworzenia. To książka pełna zmysłowych upadłych aniołów, gwałtownych gigantów, dziwnej kosmologii i zmieniających świat objawień. Księga Henocha jest apokryficzną księgą Starego Testamentu o wydarzeniach, które miały miejsce 100 lat przed narodzinami i służbą Jezusa. Historycznym odkryciem o wielkim znaczeniu wewnątrz glinianych garnków jest ukryta seria starożytnych zwojów. Następnie różni archeolodzy, historycy i poszukiwacze skarbów znaleźli dodatkowe fragmenty zwojów w 10 innych jaskiniach w okolicy. Łączna liczba znalezionych rękopisów to prawie 900. Rękopisy te stały się znane masom jako zwoje znad Morza Martwego. O dziwo, wśród tych rękopisów znajduje się duża część tajemniczych niekanonicznych tekstów religijnych dawno zapomnianych przez ludzką cywilizację. Tak myśleli w naszych czasach, ten tekst jest znany jako Księga Henocha. W całości Księga Henocha składa się z 5 ksiąg: Księga Obserwatorów, Księga Przypowieści, Księga Astronomiczna, Księga Wizji Snów i Listy Henocha zawierają łącznie około setek rozdziałów. Te rozdziały opowiadają historię siódmego patriarchy w Księdze Rodzaju, Henocha. Ojciec Meticelli i dziadek Noego to ten sam Noe, którego znamy z Biblii. Nie jest to jednak biblijna historia Arki Noego. W rzeczywistości Księga Henocha przedstawia zupełnie inne spojrzenie na wydarzenia prowadzące do wielkiego potopu czasów Noego, ponieważ jest to zupełnie inna historia. Opowiada o obserwatorach wyjaśnionych w kategoriach biblijnych jako upadłych aniołach wysłanych na ziemię, aby czuwać nad ludźmi w jakimś nieokreślonym i starożytnym momencie. Według jednej z najwcześniejszych legend związanych z Henochem, jest on twórcą wiedzy o astronomii i jest odpowiedzialny za kompilację kalendarza słonecznego, Benyt Elim lub Synowie Boga lub Liczba Boża kilka tysięcy. Mówi się, że schodzą na ziemię na górze Harmen. Było to święte miejsce zarówno dla Kananejczyków, jak i Żydów, którzy najechali ich ziemię w późniejszych czasach, gdy sanktuaria bogów Zeus, Helios, Pan i boginie zaczynają być budowane na jego zboczach, a termin obserwator jest używany do opisania tego, kto obserwuje tych, którzy obserwują tych, którzy nie śpią lub tych, którzy nie śpią. Nazwy te odzwierciedlają wyjątkowy związek między obserwatorami a rasą ludzką od czasów starożytnych. Jednak porzucili swoje role obserwatorów i zaczęli mieć kontakt seksualny z niektórymi ludźmi, głównie kobietami, i zaczęli się rozmnażać. To, co teraz znamy jako hybrydy lub krzyżujące się piersi z Księgi Henocha, mówi o Nefilim, dzieci urodzone przez to właśnie krzyżowanie się między obserwatorami a ludźmi i Nefilim są opisywane jako olbrzymy i dzikusy, którzy grozili i plądrowali ludzkość, lub innymi słowy, nadprzyrodzeni giganci jedzący ludzi rozgniewani tym, co zrobili obserwatorzy.
Ci opisani w książce jako potężni bogowie wysłali obserwatorów do podziemnego więzienia głęboko w trzewiach ziemi. Henoch stał się pośrednikiem między bogami a uwięzionymi obserwatorami. Ta przyszłość wywołuje gniew Jahwe i według Biblii konsekwencja tego mieszania się poległych i śmiertelników prowadzi do stworzenia pół anielskiego, pół ludzkiego potomstwa. Książka opisuje podróże Henocha między niebem a ziemią w jego roli pośrednika. Jak leci z aniołami i widzi rzeki, góry i krańce ziemi z góry, pomimo interwencji Henocha. Bogowie decydują, że z powodu tego, czym stała się planeta, ona i wszyscy jej mieszkańcy muszą zostać oczywiście ukarani. Kara to wielka powódź. Powódź niszczy Nefilim i pozostawia obserwatorów w ich więzieniu. Wcześniej jednak Henoch został zabrany do nieba w rydwanie ognia. To nie jedyne miejsce w kanonie biblijnym, w którym pojawiają się Nefilim. Izraelici odwiedzili ziemię zamieszkaną przez Nefilimów, którzy byli tak liczni, że sprawili, że Izraelici wyglądali jak szarańcza. Oczywiście wiele rzeczy w Biblii było postrzeganych we współczesnych czasach jako alegoryczne i jest to bardziej mit filozoficzny niż zapis historyczny. Istnieją jednak archeologiczne dowody na jedną szczególną wielką powódź w historii Ziemi, o której wspomina się w niezliczonych religiach i tradycjach kulturowych na całym świecie. Te stworzenia, takie jak Nefilim, naprawdę istnieją. Dla tych, którzy mogą jej nie znać, Księga Henocha jest zbiorem tekstów napisanych 100 do 300 lat przed narodzinami Jezusa i przypisywanych biblijnemu Henochowi, jednej z pierwszych osób, które Biblia opisuje jako chodzące z Bogiem. Genesis 18 przez 24 był prapraprawnukiem Adama i prawdopodobnie go znał, a pradziadek Noego 1-4. Książka nosząca imię Henocha jest zbiorem tekstów pseudepigraficznych, co oznacza, że mają nieznanych autorów i są fałszywie przypisywane sławnym ludziom, aby wydawały się bardziej wiarygodne. Było wiele innych tekstów pseudepigraficznych krążących między 200 PIN a 200 AD. Biorąc to wszystko pod uwagę, czy Księgę Henocha należy traktować jako natchnione Słowo Boże? Krótko mówiąc, nie. Istnieje wiele dowodów na to, że Księga Henocha nie jest częścią Biblii. Zacznijmy od Judy 14, 15, ponieważ popularne twierdzenie sugeruje, że te dwa wersety cytują Księgę Henocha i dlatego pokazują, że tej księgi brakuje w Biblii. Teraz Henoch, siódmy od Adama, prorokował również o tych ludziach, mówiąc: oto Pan przychodzi z 10 ze swoich świętych, aby wykonać sąd nad wszystkimi, aby skazać wszystkich bezbożnych spośród nich ze wszystkich ich bezbożnych czynów, które popełnili w bezbożny sposób, i ze wszystkich trudnych rzeczy, które bezbożni grzesznicy mówili przeciwko niemu.
Ten fragment jest bardzo podobny do fragmentu z Księgi Henocha. Zauważ jednak, że Juda nie wspomniał o Księdze Henocha. Nie napisał, mówi Księga Henocha. Zamiast tego zacytował proroctwo Henocha, które, choć nie zostało zapisane w innym miejscu w Biblii, równie dobrze mogło być częścią wiedzy i tradycji, które zostały przekazane w tym czasie. Nie ma dowodów na to, że Juda cytował z Księgi Henocha, która sama mogłaby z łatwością cytować coś innego. Innym powodem jest to, że Księga Henocha jest dziełem pseudoepigraficznym, co, jak widzieliśmy, oznacza, że fałszywie używała imienia Henocha. Henoch żył ponad 3 lata przed napisaniem książki. Słownik biblijny Lexim potwierdza, że pseudoepigrafa dosłownie oznacza fałszywie przypisane pisma i odnosi się do dzieł, które fałszywie twierdziły, że zostały napisane przez konkretnego autora. Sam tytuł książki Henoch jest kłamstwem. Trzecim powodem jest to, że kanon Starego Testamentu został ukończony przez Ezdrasza i Nehemiasza około 420 PAIN. Jest to prawdopodobnie 100 do 200 lat przed napisaniem Księgi Henocha. Rzymianie 3, 1 i 2 mówią, że Bóg powierzył Żydom pisma hebrajskie i według nich Księga Henocha nie jest częścią tych natchnionych pism, które nazywają Tanach. Ponadto Księga Henocha zawiera daleko idące informacje, które Biblia obala. Na przykład opisuje upadłe anioły mające stosunki seksualne z ludzkimi kobietami, aby stworzyć rasę gigantów zwaną Nefilim. Jest to popularne, ale błędne, a nawet potencjalnie bluźniercze przekonanie, które niektórzy próbują dodać do Księgi Rodzaju szóstej. Nasz program telewizyjny zatytułowany Six Myths About Angels and Demons wyjaśnia i obala koncepcję upadłych aniołów ojcujących gigantów. To tylko jeden przykład wątpliwych informacji w Księdze Henocha, które nie są zgodne z Biblią. Sumerowie i Akadyjczycy opracowali pierwszy język pisany, studiowali astronomię i tworzyli biblioteki. Babilończycy i Asyryjczycy podążali za nimi w mitologiach wszystkich tych ras. Istnieją historie o tym, jak bogowie zstąpili na ziemię i nauczyli ich. Ich sztuka i wiedza w innym fragmencie z Księgi Henocha świadczą o tajemnicy oświetlenia i tajemnic piorunów. Niektórzy sugerują, że ten rozdział ma na celu wyjaśnienie tajemnic energii i elektryczności. Kiedy słyszymy energię i elektryczność, nie możemy nie wspomnieć o Nikoli Tesli, która, nie zapominajmy, powiedziała, jeśli chcesz odkryć tajemnicę wszechświata, pomyśl w kategoriach częstotliwości energii i wibracji. Może to zabrzmieć śmiesznie lub trudno uwierzyć w takie oszałamiające historie, jak te z obserwatorzy, Anunnaki i giganci Nefilim zostały zapomniane. Sumerowie zignorowali lub nawet celowo usunęli z panteonu starożytnych cywilizacji. Księga Henocha, wraz z Ewangelią Maryi i Tomasza, również ocenzurowana z kanonu biblijnego. Jednak biorąc pod uwagę sposób, w jaki te historie zasadniczo zmieniają nasze rozumienie historii ludzkości, przedstawiając nowe lub dobrze zapomniane spojrzenie na to, kim naprawdę jesteśmy, ich wykluczenie może wcale nie jest zaskoczeniem.
Ale te historie nie zostały całkowicie wymazane, jeśli spojrzymy na jedną z najsłynniejszych historii znanych ludzkości, tę o Adamie i Ewie oraz ogrodzie Eden. Jeśli czytamy tekst nie dosłownie ani filozoficznie, ale jako alegorię, metaforycznie Bóg stwarza Adama, aby czuwał nad ziemią, tak jak bogowie i obserwatorzy robią to w księdze Henocha, z żebra Adama Bóg stworzył Ewę. Adam i Ewa rozmnażali się, reprezentując krzyżowanie się między obserwatorami a ludzkimi kobietami. Mówi się, że Adam i Ewa mogą jeść wszystko, co chcieli w ogrodzie Eden, z wyjątkiem oczywiście owocu z drzewa wiedzy. Próbują zakazać owoców z drzewa wiedzy, które symbolizuje obserwatorów, którzy przynoszą zaawansowaną technologię i wiedzę istotom ludzkim, które mogły nie być wystarczająco rozwinięte umysłowo, aby samodzielnie sobie z tym poradzić. Kiedy obaj skosztują zakazanego owocu z drzewa poznania dobra i zła w ogrodzie niebieskim, mówi się, że stają się świadomi siebie nawzajem. Ich pierwszą realizacją jest to, że ich fizyczne płaszcze z ciała są nagie. Spiesza się, by zakryć swoje genitalia, ponieważ zdali sobie sprawę z tak zwanej mocy węża lub kundalini, którą można wykształcić poprzez stosunek płciowy i niereprodukcyjne akty seksualne. Smakują go z drzewa życia, które inicjuje cykl narodzin, życia, śmierci i odrodzenia oraz wkraczania duszy ludzkiej w fizyczną formę, czytając w ten sposób historię Adama i Ewy. Łatwo dostrzec podobieństwa między samą historią, Księgą Henocha i innymi starożytnymi pismami i być może właśnie taki był cel. Ci, którzy napisali historię Adama i Ewy, po prostu opowiadali historię z Księgi Henocha na swój sposób, opowiadając sumeryjską historię Anunnaki. Tak wiele innych religii i kultur wstawia tę ważną część ludzkiej historii alegorycznie do swojego własnego kanonu religijnego, aby te starożytne zapisy mogły nadal istnieć, chociaż czas i choć w innej formie mogą nam przypominać, że pewnego dnia możemy przypomnieć sobie naszą własną historię, nie ludzką drogą, ale kosmiczną ludzką linią życia. Czym jest historia ludzkości? Czy to wiemy z oficjalnie zatwierdzonych książek historycznych? A może to coś głębszego, coś bardziej niesamowitego, może coś zapomnianego? Odpowiedzi były przez cały ten czas na naszych oczach. Kłaniamy się przed Tobą i dziękujemy za oglądanie. Aż znów się spotkamy.